Wyszłyśmy na spacerek, ale strasznie wieje. Mnie jest zimno!
No i też.
Tobie też? Nówka, pokaż się w nowej bluzie. <laughs> Wspinamy się na mikrokurkę.
Wow.
O, poczekajcie. A Zuzanka chciała wam coś powiedzieć.
Zrecytować wiersz.
Zarecytować. Poczekaj, zaraz będziesz tylko ty. Także dostała szóstkę w szkole za ten wierszyk. Nauczyła się jako pierwsza, jedna z pierwszych w klasie i dostała szóstkę.
W zasadzie. W zasadzie. W sadzie. Siedzę sobie na kocyku, liczę liście na trawniku i spoglądam na ciuceny pełen jabłek sad jesienny. Wrona kracze, jeż poluje, pajączynę pająk snuje. Leci siwy dym z komina, a wiewiórka orzech wcina. W górze błyszczy złote słonko, a ja siedzę pod jabłonką i spoglądam prosto w chmury, smażąc w myślach konfitury. Chwili.
Co?
Troszkę się ciekawe. Tam coś postawili.
Tak. Tak, a my idziemy usiąść na ławeczki, zjeść mandarynkę. Chłodny wiatr jest, nie Zuza? Chłodny wiatr.
Taki przyjemny.
A byłyśmy tam. I tak sobie siedzimy. Zuzia wcina mandarynkę.
Jeszcze nie.
No, trzeba obrać, Zuzanko. Na każdą przyjemność trzeba poczekać, nie? Tak. Przejdziemy się jeszcze kawałek i wracamy do domku. Bo chłodno jest. Niby jest słońce, ale wietrznie, nie, Zuzu?
Też ślicznie.
Nie? No ja mam taką...
Ej, to mało.
O. No i jak wam się podobałam w okularach? Inaczej, co?
Napiszę w komentarzu.
<laughs> Napiszcie w komentarzu, kto to otrwał.
Co, i tak robią.
No tak, no dobrze, dobrze, dobrze.
Ej, ale giga.
Ale to będzie długi vlog, także ciekawe, kto to trwa.
A wiecie, że mój tata umie robić słonia z skórki od mandarynki?
Weekend, słuchajcie, grzeszymy na wieczór. Ale raz nie zawsze, dwa nie często, nie Zuzia? Siadaj, mała. Kto rano wstaje, ten je rogaliki na śniadanko.
Upiekłam mnóstwo rogalików, jeszcze ciepłe. To są na śniadanko, a reszta na działeczkę. <laughs> Kręcę Was teraz, wiesz? Jesteśmy na grzybach, których nie ma.
Chodź.
Pobieg tam. Zaraz przyjdzie Zuzusiu. On się pilnuje. Jak Zuzia na grzyba? Fajnie, tylko ich nie ma, nie? Jest zimno.
No, babcia znalazła dwa grzyby. Czekaj, mamo, nie da się podróżować o takim terenie. Pewnie? Ale taki
Taki, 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 taki.
jest tego wody. Jeszcze ty. No proszę.
No chodź, Czesiek, chodźcie. Wariat. I co, bierzesz go do domu? Większego w lesie nie było? Nie było większego w lesie?
Ała. Cześć, przestań. Przestań.
Zuzia, stań koło niego, zrobię wam zdjęcie z tym potem. Dzień dobry. Dzień dobry, Lokusiu, wstajemy? Wstajemy, misiu, czy nie? No, chyba wstaniemy. Dzień dobry, kochani. Jest niedziela. Ja zasiadłam do montażu filmików dla Was na cały przyszły tydzień i co się okazało? Że nagrywałam dla Was systematycznie poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, ale cholera jasna, nagrywałam w zwolnionym tempie bez dźwięku i o ile tempo można przywrócić, no to dźwięku po prostu nie ma i... Słuchajcie, masakra, po prostu masakra, cały tydzień poszedł na marne. Wściekła jestem, naprawdę jestem wściekła. Cieszę się, że zobaczyłam to teraz, bo chciałam Wam nagrać jeszcze przebitki obecnego salonu i no niestety byłoby to stracone. Na całe szczęście nagrywałam też coś telefonem, więc po prostu jutro wyjdzie taki filmik chyba miszmaszowy. Przepraszam. Nie zauważyłam, że zmieniłam po prostu tryb nagrywania i no i poszło, tak? No co, nauczka na przyszłość, by to sprawdzać. Ale słuchajcie, skoro już jestem, no to chciałam Wam opowiedzieć Może nie o tym, co się wydarzyło, bo no, co się wydarzyło, no to się wydarzyło. Może nie mieliście tego zobaczyć. Ale wiecie o tym, że jestem szalona, jestem spontaniczna i wszystkie moje decyzje ważne w życiu podejmowałam na spontanie. Tak było z kupnem domu, samochodu i wszystko zaczęło się od wizyty u lekarza. Zaczęłam narzekać na bóle pleców. No i temat oczywiście słusznie spadł na moją pracę, na to, w jakich warunkach pracuję, a pracuję w domu i ja nie mam stanowiska pracy. Pracuję na kanapie. No i możemy się tylko domyśleć, co mi lekarz odpowiedział i miał rację stuprocentową, no bo przecież ja powinnam o to zadbać. Więc gdzieś tam z tyłu głowy pojawił się pomysł na zrobienie biura w domu. Ale ja totalnie nie miałam na to żadnego pomysłu. W piątek w nocy przyśnił mi się koszmar, ale to taki realistyczny, słuchajcie, generalnie umarłam. Umarłam, ja to wszystko czułam i okropny był ten sen, naprawdę był okropny, nie mogłam spać od godziny 3 do godziny 6. I olśniło mnie, wpadłam na genialny pomysł, gdzie ja mogę to biurko wstawić, ale to oczywiście łączyło się z całą organizacją domu. Zamówiłam meble w Ikei, ale na biurze się nie skończyło, bo stwierdziłam, że skoro no już mamy coś robić, tata ma mi pomóc, no to zajmijmy się też salonem i wymieńmy stół i kupmy fotel, o którym marzyłam i to w ogóle zróbmy rewolucję. Także o godzinie 3 wpadłam na pomysł remontu. Przyjechałam rano do taty, bo byliśmy umówieni. Poinformowałam go, że zamówienie będzie we wtorek. <laughs> Ucieszył się, naprawdę. No i słuchajcie, działamy. Najzabawniejsze jest to, że jak ja to wszystko robiłam o 3, 4 w nocy, no to domyślacie się, że z miarką po domu to ja nie chodziłam. I ja to wszystko zamówiłam na oko. To jestem właśnie ja. Wieczorem następnego dnia coś po prostu mną targnęło, abym może jednak wymierzyła. I wszystko jest, słuchajcie, dosłownie na centymetry. Mam nadzieję, że to się zmieści, bo ojciec to mi łeb ukręci. Ale <laughs> no właśnie, możecie sobie wyobrazić, jak po prostu spontaniczną i szaloną osobą ja bywam. Ja podejmuję impulsywnie decyzje. Generalnie nie analizuję, nie zastanawiam się. Wpadłam na pomysł robienia biura, później salonu, no i meble zamówione będą we wtorek. Także ten tydzień to będzie tydzień porządkowy, tydzień remontowy. Zobaczycie metamorfozę. Niestety, ale będę musiała Pochwalić się moją narnią, czyli garderobą. Jest tam wszystko. Naprawdę jest to miejsce mojego wstydu. No ale żebyście zobaczyli efekt po, to musicie zobaczyć efekt przed. No, także słuchajcie, spontaniczny remont nas czeka. <laughs> Po prostu szalona. Idę do Zuzanki. Byłyśmy dzisiaj na targach komiksu, też Wam pokażemy, co kupiłyśmy, ale tutaj jak to Was mówię, to już troszeczkę się uspokoiłam, bo wewnętrznie, słuchajcie, telepałam się, jak zobaczyłam, co ja odwaliłam. No bywa i tak, no co mam zrobić, no trudno. No, Zuzanka czyta komiksy, uwielbia komiksy. No fantastycznie było na tych targach, słuchajcie, po prostu powrót do przyszłości. Nażarłyśmy się McDonalda, ja od jutra zaczynam deficyt kaloryczny. No fantastyczny dzień, naprawdę. Jest... I ten numer, Boże, po prostu dzięki Bogu, że ja to zobaczyłam przed tym, jak przyjedzie kobitka po stół i po krzesła, bo ja nagrałam dla Was taką pogadankę króciutką, żebyście wiedzieli, co mniej więcej planuję. No i oczywiście się źle nagrało. Kochani, poopowiadam Wam o moim pomyśle, tak z grubsza. Jak widzicie, mam stół okrągły i on jest fantastyczny. On jest fantastyczny, natomiast zobaczcie, jak mało miejsca mam między schodami a tym stołem. Biegają dzieci, jest ciasno i to mi się nie podoba. Jest naprawdę piękny, ale totalnie nieustawny, więc zdecydowałam się na stół standardowy, prostokątny, z bólem serca, ale to będzie lepszy wybór. W związku z tym nie zmieszczą mi się te dwie witryny i jedna zostanie wystawiona na sprzedaż, a druga prawdopodobnie zostanie. <clears throat> Inaczej nie zmieści się na tej ścianie stół prostokątny. Z tą szafką nie wiem, zobaczymy jeszcze, co się stanie. Tu jest taki pierdolnik po prostu, słuchajcie, kolorowanki, książki kucharskie, no wszystko i nic, także prawdopodobnie zmieni miejsce. Tutaj, słuchajcie, jest Zuzanka. No i kurczę, fotel, mój ukochany fotel, o którym marzyłam całe życie. Moja ciocia świętej pamięci taki miała i się na nim bujałam za dzieciaka. No ale niestety, jak to w życiu bywa, Nie sprawdza nam się. Nie sprawdza nam się, zajmuje dużo miejsca, rzadko z niego korzystamy. Wygląda przepięknie, no ale co z tego? Także zdecydowałam się kupić moje drugie marzenie fotelowe i tego się pozbędę, ale zostanie w rodzinie, ponieważ pojedzie na działkę i będzie na werandzie. Latem nam umilał czas. No niestety, słuchajcie, naprawdę 2 lata dojrzewałam tutaj decyzji, no ale jak trzeba, no to po prostu trzeba. No bez sensu by tutaj zabierał mi miejsce i się kurzył. Dzień dobry. Idziemy na targi komiksów i gier planszowych.
A wiecie, ile kosztuje tutaj wjazd? 30 zł. 2 zł, no okej.
Strasznie drogo. Ale krążyłam, krążyłam, jest niedziela i nie było miejsca.
5 zł, okej.
Także idziemy. Zuzia, daj, zrobię.
No i czym tu?
Patrzcie. Zuzia, weź rączkę na chwilę.
Ale czym tu skaczesz?
Joysticki.
O czym tu się skacze?
Aladdin.
Halo?
Halo? Halo? Halo?
O, apteczka, apteczka, apteczka.
O Jezus. Jesteśmy głodne jak wilk, więc no dzisiaj niestety wyszło jak wyszło. Tak? Najadłyśmy się strasznie i na dobitkę wzięłyśmy lodowe marzenia. Zuzia, co sądzisz?
Okej.
Byłyśmy dzisiaj na targach gier planszowych i komiksów.
Był tam krzyk.
Była osoba przebrana za postać Krzyku i Zuzanka się wystraszyła.
Bardzo dobrze.
Kupiła sobie 3 nowe komiksy i chciała Wam pokazać. Ten komiks, wszystkie są wydawnictwa Egmont, polecił nam pan na stoisku i powiedział, że powinien się spodobać. Cząberek, pierwszy dom. Powiedział, że bardzo fajna kreska i dzieci bardzo lubią ten komiks.
Tutaj coś dla fanów Disneya. Komiks Vaiana.
A tu jest najgłupsza postać na świecie.
No przestań. Hej, hej, super jest, hej, hej.
Hej, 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 hej jest najgłupsza.
Hej, hej jest świetny. Też bardzo fajny jest ten komiks, nie? Zuzia bardzo lubi generalnie komiksy. Teraz czytamy Kapitana Majtasa i mówię, muszę szczerze Wam powiedzieć, że sama ja się uśmiecham. A chyba najfajniejszy komiks, jaki czytasz, to...
Garfield.
Musisz pokazać, bo do góry nogami pokazujesz. No i kupiłyśmy też komiks Garfielda. Skubany jest strasznie drogi. Taka książka stówę minus 25%. Ale Zuzanka już od dłuższego czasu chciała Garfielda, także kupiłyśmy i będziemy czytać, tak?